Dzisiaj przedstawimy pistolet tajwańskiej firmy KJW. Jest to pistolet Ruger MK01. W pudełku oczywiście instrukcja obsługi. Pistolet i standardowa paczka kulek. Jest to jeden z tańszych na rynku pistoletów gazowych, natomiast oferujący dość dobre parametry. W większości korpus jest wykonany z tworzywa, natomiast szkielet, magazynek i większość, w zasadzie wszystkie części wewnątrz są metalowe. Jest to pistolet, który ma bardzo prostą konstrukcję, nie posiada blowbacku. Jako że jest to pistolet gazowy, gaz ładujemy do magazynka tradycyjnie, przychylając butlę zaworem w dół. Trzymamy kilkanaście sekund, tak żeby się zdążył nam gaz przelać do magazynka. Ładujemy kulki do magazynka przy pomocy szybkoładowarki. Ostrożnie puszczamy. W tym momencie wkładamy magazynek do pistoletu. Mamy tutaj jedno zabezpieczenie. W górę nie strzelamy. Widać tutaj literkę S jak safe. Przesuwając w dół widzimy literkę F jak fire i wtedy możemy strzelać. Pistolet nie ma zasadniczo żadnych części ruchomych. Jedynie tutaj mamy gniazdo do regulacji hop-upu. Tę regulację dokonujemy małym kluczem imbusowym. Aby wyjąć magazynek, przesuwamy dźwigienkę na dole i wyciągamy. Standardowo te pistolety mają dosyć dużą moc, potrafią mieć moc stokową około 400-410 FPS, a więc jest to moc dosyć duża, za duża, żeby bawić się tymi pistoletami w CQB, ale istnieje bardzo prosty sposób na obniżenie tej mocy. Wyciągamy tą część, odciągamy dźwigienkę, wyciągamy tą część pistoletu. Widzimy tutaj sprężynę. Jest to sprężyna odpowiedzialna za zwalnianie zaworu gazowego. Na końcu sprężyny mamy stalową kulkę. Jest to kulka, która ma średnicę dokładnie 6 mm. Ostrożnie wyciągamy pin, którym jest zamocowana ta dźwigienka, uważając, żeby nam to wszystko nie wystrzeliło.
Tu dokładnie widzimy sprężynę wraz z kulką. Aby zmniejszyć moc pistoletu, można albo obciąć jeden zwój sprężyny, albo włożyć wcześniej przygotowaną kulkę. Robimy sobie coś takiego, czyli pół kulki do ASG. Dość łatwo to zrobić. Bierzemy po prostu kawałek papieru ściernego, kompozytową kulkę do ASG i ścieramy, aż uzyskamy połówkę. Kilka minut, kilkadziesiąt sekund pracy i mamy taką połówkę kulki. Wkładamy ją zamiast kulki metalowej. Oczywiście płaską częścią do sprężyny. Wkładamy z powrotem dźwigienkę. Musimy wcisnąć pin na swoje miejsce. Dźwigienka nadal nam działa, a sprężyna ma zmniejszone napięcie, a więc FPS-y powinny nam spaść około 30 do 50 FPS-ów. Z powrotem składamy tak samo. Mamy teraz obniżone FPS-y. Jeżeli nie obniżyło nam to FPS-ów do bezpiecznych 350, musimy po prostu obciąć jeden zwój sprężyny. I zobaczymy, jaka jest moc po naszym tuningu. W tej chwili mamy bezpieczną moc tego pistoletu, taką, którą nikomu nie zrobimy krzywdy, a nie wpływa to jakoś znacząco na zasięg.